Cześć, witamy w kolejnym wywiadzie z Hardriff kropka p l. Po raz kolejny z festiwalu Covenant, dwudziesta edycja. Tym razem z nami zespół Monstrum, zasłużeni heavy metalowcy i hard rockowcy. E, Ze mną Wacek, Mariusz oraz Przemek. Słuchajcie, zapowiadaliście właściwie płytę, wypuściliście promo, mieliście wchodzić w lutym do studia, no i gdzie jest ten materiał?
Ma, materiał w sumie jest nagrany i płyta e, poskładana w całości, e, wszystko fajnie, pięknie, tylko szukamy właśnie wydawcy, nie? I, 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 no i na tym te, temat stoi, że nic nie wiemy po, poza tym, że, że, że mamy płytę, mamy okładkę, mamy tytuł, wszystko e, poskładane, a, a nie mamy wydawcy. Czekamy na, na, na po prostu na wiadomości od, od wydawców.
Słuchajcie, a też wybraliście taką, wybraliście promo e, jako taką krótką formę zaprezentowania się, przypomnienia o sobie. A czy nie myśleliście kiedyś o czymś takim jak split? To jest stare rozwiązanie, ale wiele kapel jednak dalej praktykuje, ponieważ koszty się rozkładają gdzieś tam na dwa wypuszczenia, na dwa zespoły wypuszczenia materiału. Nie macie jeszcze czegoś takiego w dyskografii? E, czy przychodziło wam to może jakoś przez głowę?
Mieliśmy jeden split i był to akurat Tribute to Cirith Ungol akurat. Nagrywaliśmy y, numer w hołdzie kapeli Cirith Ungol, y, która ukazała się na zachodzie. To był taki split no, międzynarodowy dość, y, bodajże trzynaście kapel czy dwanaście i grało covery albo własne aranżacje num, utworów Cirith Ungol. Także to była nasza jedyna taka składanka.
Słuchajcie, e, zapowiedzieliście też coś takiego, że chcielibyście troszeczkę zmienić brzmienie, że chcielibyście zbliżyć się do takiego brzmienia jak na setkę nagrywanie. I jednocześnie, żeby też płyta była bardziej rock'n'rollowa. Czemu taka decyzja?
Od początku istnienia zespołu zakładaliśmy sobie takie, taką, taką kluczową tezę, że będziemy grać prosto, będziemy bazować na zespołach, na których żeśmy się wychowywali i bez żadnych kombinacji, bez żadnych matematyk będziemy grać prosto, po polsku, jedynie ewentualnie opierać się na, <laughs> na, na coverach naszych krajowych, jak i zagranicznych zespołów. No chcieliśmy po prostu być wierni temu, co i hołdować temu, co, co żeśmy sobie wyznaczyli w dziewięćdziesiątym czwartym roku, w roku, w którym zespół powstał. Także
Właśnie tutaj też zdziwiła mnie taka rzecz, że o swojej muzyce bardzo często wypowiadacie się właśnie jako rock'n'rollu i to też było podkreślane w jakichś zapowiedziach e, tej płyty, a jednak gdzieś tam w mojej głowie zawsze kojarzy się, że Monstrum to jest metal i po prostu metal.
No wiesz, ogólnie mówimy jako rock and roll, bo e, traktujemy to jako dobra zabawa, nie? E, i, i z tego powodu tak, tak nazywamy. Wiadomo, że gatunek muzyki, jaki, jaki, jaki gramy, to jest takie połączenie metalu z hard rockiem. E, no a, a nazywamy to ogólnie rock and rollem, bo traktujemy to jako zabawa, nie jako praca, ani nic innego, tylko fajne, fajne, fajną zabawę, którą tam e, po szychcie możemy sobie e, pozwolić e, pobawić się.
Z waszymi koncertami jest związana taka bardzo fajna sprawa, ilekroć was widziałem na żywo, to zawsze widziałem, że publika super na was reaguje. I gdziekolwiek, że to pojechałem do Nowego Targu na was, czy to gdzieś widziałem was, powiedzmy tutaj w Krakowie w małej knajpie, to zawsze, zawsze przychodzi odpowiednia ilość, powiedzmy, do kubatury miejsca, w którym gracie. Ludzie się super bawią. Nie rozważaliście może, żeby jakiś D V D może puścić, czy, czy jakąś koncertóweczkę?
Mariusz, odpowiedz, bo... <laughs> A, w maliny mnie wpędzasz, dobra.
Tak naprawdę, tak naprawdę to D V D już mamy nagrane, tylko mamy nagrane jeszcze w starym składzie, ze starą płytą, yy, no, która tak się złożyło, że wydaliśmy ją i jakoś tam, no, troszkę jest taka zapomniana, bez echa. Yy, no dlatego też nie chcemy wypuszczać teraz D V D, gdzie no, twarze są nieaktualne, muzyka jest nieaktualna i no, jak coś to wy-, wypuścimy teraz coś nowszego, świeżego.
Macie też na, na koncie taki bardzo oryginalny koncert, bo jako jeden z nielicznych lub właściwie to nie wiem, czy z nielicznych, czy jako jedyny zespół metalowy zagraliście w więzieniu. E, czy ktoś wtedy...
Dwa razy.
Kto, czy ktoś wtedy rejestrował tamten materiał?
Nie, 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 nie rejestrowaliśmy z tego, e, z tego powodu nie był rejestrowany, e, gdyż było zabronione.
Nie.
Tam nie, nie, za zgodą e, naczelnika więzienia można było tam robić zdjęcia, ale tylko w kierunku na przykład ścian bocznych, nie, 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 nie można było e, fotografować ogólnie budynku, żeby nie można było sporządzić jakichś tam planów i tak dalej.
Aha.
Także to było zabronione. E, no, na, nawet było do tego stopnia zabronione, że jak żeśmy podali tam kostkę jakiemuś tam więźniowi w ramach e, no, to takiego podziękowania, bo goście się fajnie bawili, no to dostaliśmy taką ostrą zjebę od, od, od klawisza tam na górze, kurde, który stał z kałachem i, i darł się na nas, że nie wolno nikomu nic, no nie, nie, nie wolno nic przekazywać, bo, bo to wiadomo, narkotyki, różne rzeczy, grypsy i tak dalej się przedostaje na, na, na teren więzienia, no i to jest zabronione.
Że czasami nie grypsujemy. <laughs> Tak, bo to jest ważne.
A, a tak poza tym naprawdę fajna imprezka, e, ciekawe przeżycie. E, no na pewno.
Powtórzylibyście to?
Jest fajne. Czyli do, mówię, drugi raz jak żeśmy grali, to już jest troszeczkę in, inny temat, bo, bo wiesz co, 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 co cię może zaskoczyć, co, i czego się spodziewać, bo to jest naprawdę <laughs> specyficzna publiczność. Jak wchodzi, jak wchodzisz, to nie ma oklasków, <laughs> tylko jest kupa wyzwisk na początku, ale potem jest fajnie, potem jest fajnie, jak się goście do ciebie przekonają, to jest naprawdę No, klimat jest fajny.
A to był ten sam zakład?
Proszę cię na czaj.
Na, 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 na Kasprzaka nagrywają, wiesz, fajnie, na czajcie zaproszę, jest okej.
A słuchajcie, z czyja wtedy to była inicjatywa Zakładu Karnego? Dobrze pamiętam?
Tak, to była y, inicjatywa zakładu karnego. Tam y, w zakładzie karnym wychowawcą jest nasz znajomy, y, który zaprosił nas, wyszedł z taką inicjatywą, zaprosił nas y, na koncert, gdyż więźniowie nas znali, on prowadzi tam radiowęzeł, puszcza naszą muzykę i on wyszedł z inicjatywą.
Dobra, to teraz z zupełnie innej strony. A nagracie, nagraliście hymn Stali Rzeszów. Biało-niebieska jest stal. To jest zawsze kawałeczek, którym otwieracie koncerty. On się bardzo dobrze... No...
Zamykamy.
Kurczę, to...
Od jakiegoś czasu.
Bo ja tam tremolem dużo jadę, a wtedy jest gitara bardzo rozstrojona i także zamykamy zawsze.
Za...
Zamyka Ekstraligę, to my zamykamy koncerty.
<laughs> Zamykamy.
Nawiązujemy to do naszego zespołu, który zamyka Ekstraligę.
Dobra, słuchajcie, a jak to się w ogóle stało, że ten kawałek stał się oficjalnym kurczę, hymnem, bo on tam się pojawił też na jakimś D V D czy na jakimś V H S-ie?
Tak. To zostało oficjalnie e, wydane na, na, na materiał, to było sprzedawane na, e, na stadionie dla, dla, dla tam kibiców. E, ale jak to się zaczęło w sumie, no nie wiem, jak żeśmy się zgadali, chyba przy taki, taki przypadek, nie wiem, dziwny, e, puszczaliśmy Wolności Smak na stadionie. E, I tam ktoś z zarządu stwierdził, że skoro gramy muzykę, jest kawałek dla motocyklistów, to może byśmy zrobili dla, dla takich trochę innych motocyklistów, dla żużlowców. No i dogadaliśmy się z, z, tam, z panią prezes i, i opłaciła wszystko. My mieliśmy e, nagrać, e, zrobić muzykę, e, kibice e, zrobili tekst, e, napisali w ramach konkursu tam na stronie internetowej ogłoszony. Ja tam trochę poprzerabiałem ten tekst, no i weszliśmy do, do studia, nagraliśmy, spodobało się, poszło i, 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 i nasza drużyna spadła <laughs> pierwsze, zaraz do pierwszej ligi.
A że jesteśmy kibicami, <laughs> tak, a że jesteśmy kibicami, sami jeździmy na motorach, było to dla nas podwójną frajdą w ogóle zrobić dla ekipy Stali Rzeszów taką piosenkę i wpisać się w historii.
No, to była naprawdę przyjemność.
Wy macie też taki kawałek, który jest wyjątkowy pod innym względem. Macie kawałek, który nazywa się dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem, czyli godzina śmierci papieża. I to jest taki kawałek, który pamiętam, jak pierwszy raz go usłyszałem, to się zdziwiłem, jak w ogóle zrozumiałem, o czym on jest, bo jednak heavy metal rzadziej jest kojarzony z religią właśnie.
A czy wiesz, no ja powtarzam to po raz któryś tam w wywiadzie, że to nie jest napisane, ludzie nas przez ten kawałek utożsamiają o tym, że jesteśmy jacyś tam, nie wiem, <laughs> mohery metalowe, no może tak, nie? Tekst jest faktycznie o, o, o papieżu, ale nie, nie hołdowaliśmy jako człowieka, ja mówię, z hierarchii kościelnej, ja tylko jako, jako wybitnego człowieka, który, no młodzież może nie, nie za bardzo y, kojarzy, my już troszeczkę jesteśmy starsi, i no pomógł w, w tak zwanej takiej odzyskaniu trochę niepodległości tej polskiej, nie? Z, rąk czerwonych i, i, i to no, wszyscy zawdzięczają też jemu, nie? No, no wspierał to, jak, jak, jak mógł, tak wspierał. Poza tym tam no, kilka jakichś e, rzeczy w życiu zrobił, które nie, nie tylko jako, jako, jako katolik, nie? I, i, i dzięki e, właśnie e, hołd oddany człowiekowi, a nie e, najwyższemu tam zwierzchnikowi kościelnemu, nie? W ten sposób to odbierajcie.
Okej. E, jesteście jednym z nielicznych zespołów w Polsce, który też może się poszczycić czymś takim, że ma własny fan klub. To jest e, interesująca ogólnie sprawa. E, jak... Nie wiecie? Bo tak widzę, że tak <laughs> jest.
Nie, bo ten fan chyba już powoli umiera.
Albo nie, nie wiem, czy jeszcze istnieje.
Albo, albo nie istnieje, nie wiem, nie.
Albo, albo istnieje, a my o tym nie wiemy.
A my nie wiemy, bo to, wiesz, z czasu na, wiesz, ludzie wiadomo, dorośleją, trochę tam się gusta zmieniają i tak dalej.
Albo nie wiemy.
No ale wiesz, to no, przedtem było jakieś tam forum, teraz dużo informacji jest po prostu na Facebooku, nie wiadomo, to jest portal, który chyba wszyscy znają, chociaż nie wszyscy tam mają, ale, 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 ale wiadomo, mają, bo to jest dzisiaj no, w najprostszy sposób się zareklamować, nie?
Tak, jego padła dzisiaj wiele razy, <laughs> jego nazwa padła w wywiadach. A w tamtych, powiedzmy, starszych czasach, kiedy w takim razie ten fanklub bardziej funkcjonował, to powiedzcie, jak wyglądało wsparcie ze strony fanów? Czy cieszyli się jakimiś specjalnymi, powiedzmy, przywilejami od kapeli? Nie wiem, wcześniej mieli dostęp do kawałków? Jak to wyglądało?
Czyli staraliśmy się wpuszczać ich na koncerty albo całkowicie za darmo, albo tam, nie wiem, jakieś mieli super mega promocje.
Jeżeli były koncerty organizowane przez nas.
Yy, tak, jeżeli były koncerty organizowane przez nas, bo jak organizator powie weto, no to nie możemy tak, tak robić. Yy, no, dużo im zawdzięczamy, bo pomogli nam w promocji w internecie i jak koncerty organizowaliśmy w miejscach, gdzie, gdzie mieszkają, także no naprawdę nam dużo pomogli i to było taką formą odwdzięczenia się za to, że mogliśmy ich wpuścić na koncert za darmo. Oni byli na backstage'u, rozmawiali z zespołem, no, no generalnie było, było fajnie.
Ciekawa rzecz związana z waszym zespołem. Kolejna już dzisiaj ciekawa rzecz związana z waszym zespołem. Wszystkie materiały po polsku. Konsekwentnie cały czas tłuczecie polski. Znaczy, no, tłuczecie. Po prostu operujecie nim. E, nigdy z waszej strony też nie było jakiejś deklaracji, że chcecie nagle coś zmienić. Jak gdyby dobrze się, dobrze się czujecie absolutnie w takiej formie wyrażenia siebie. E, czemu tak naprawdę ten angielski nie jest wam zupełnie potrzebny do szczęścia? Ani odrobinkę.
Ja powiem, że ktoś dzisiaj zawalił kolokwium z angielskiego, także...
Nie, wiesz, robię, robię profesurę, <laughs> jestem doktorem angielskiego i, i na przekór wszystkiemu nie chcę po angielsku. Nie, no oczywiście żartuję. Po pierwsze, to u mnie mój angielski jest poniżej krytyki, to, to, to raz. A dwa, uważam, że język polski jest na tyle fajnym językiem i fajnym komunikatywnym, skoro gramy tutaj u nas w Polsce, że po to zabierać fanom, odbiorcom ten kontakt.
Możemy bezpośrednio przekazać to, co chcemy, a nie, żeby ktoś, wiadomo, że ludzie też nie znają angielskiego na tyle dobrze, żeby od razu tam e, jakoś sens kawałków e, wyłapać. E, I, i wiesz, no i chyba lepiej tak jest ogólnie, nie?
No nie no, mieszkamy w Polsce, nie wyjeżdżamy poza granice naszego kraju koncertować, także no skupiamy się na, na, na fanach i, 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 i na ludziach, którzy przychodzą na nasze koncerty, a, a jak trzeba będzie zawojować na Westie, to, to zrobi się to po angielsku.
Dobra, słuchajcie, jest e, dawno, dawno temu Mariusz, ty oprócz tego, że sobie śpiewałeś w Monstrum, to jeszcze trzymałeś bas.
Tak, tak, to pierwsza płyta.
Właśnie powiedz, e, kiedy, kiedy zapadła ta decyzja, że jednak z tego basu trzeba się uwolnić i, i czemu w ogóle?
A wiesz co, to już takie <laughs> stare czasy, że nie pamiętam, <laughs> ale, ale nie, no, cała pierwsza płyta to był zrobione i zaraz chyba po pierwszej płycie to jakoś tak było, że chyba zrezygnowałem.
Po prostu rzucił palenie, brzuch mu urósł i bas mu naciskał na, na przeponę.
No i, i wiesz, i, <laughs> i nie mogłem.
I strudy.
<laughs> Miałem źle wycięty bas, nie chciałem basu zmieniać, brzuch mi nie wchodził i, i musiałem skończyć z tym.
W kolanach nie chciałeś grać.
<laughs> W klon nie chciałem grać, absolutnie.
No, wy z tymi gitarami w ogóle kombinowaliście, bo był też taki okres, yy, który też o, załapałem się chyba na samą końcówkę, bo widziałem was jeszcze z trzema gitarami na scenie. I pamiętam, że jak wpadliście na ten pomysł, to się chwaliliście w wywiadach, że tak, że to jest super, że takie brzmienie na koncertach daje radę, a potem po jakimś czasie jednak wycofaliście z tego się, że to chyba nie był najlepszy pomysł, więc yy, czy jeszcze kiedykolwiek, z jakiejkolwiek okazji powrócicie do tych trzech gitar, czy to jest totalnie spalone rozwiązanie?
Wiesz co, trzy gitary dają dużo możliwości, ale też wprowadzają dużo zamieszania do zespołu. Jeżeli no, naszym założeniem w tej chwili jest grać muzykę bardziej prostą, rock'n'rollową, to trzy gitary są tutaj no, zbędne i, i, no i zostajemy przy dwóch. Tym bardziej, że teraz słyszymy po latach, że wreszcie doszliśmy do takiego wniosku, dużo jest takich głosów, że, że wreszcie dojrzeliśmy do tego, żeby zrezygnować z tej trzeciej gitary i zostawić, zostać tylko przy dwóch gitarach.
Znaczy wiesz co, jak, jakby zespół, zespół ma własnego akustyka, stwierdził na tym, żeby ktoś jechał. Jest możliwość taka, że zespół robi próbę, ma wszystko rozstawione na scenie, tego nikt nie może ruszać. No a wiesz, no nie ukrywajmy, nie jesteśmy takim zespołem, tylko po prostu no jedziemy, trzeba się rozstawiać godzinę przed koncertem, skakiwać i grać, nie? I jak ci tego nikt nie wykręci fajnie, to jest po prostu dramat, nie? Bo większe zamieszanie niż, niż wiesz, nie ma żadnej selektywności i tak dalej.
W sensie <clears throat> dzisiaj troszeczkę powiedziałeś coś takiego, że e, jest tego rodzaju problem, oprócz na przykład teraz, jak zauważyłeś, problem z akustykiem, problem jest taki, że szukacie wydawcy, ale słyszałem też coś takiego, że kiedyś była opcja, żeby podpisać kontrakt od razu z góry na trzy płyty i wtedy się nie, zrecy- nie zdecydowaliście na to.
Wiesz co, no ciężko się decydować, czy oficjalnych no, takich Konkretnego, że tak powiem, konkretnej umowy nie widzieliśmy. To były takie wstępne jakieś tam deklaracje i na tym się skończyło. Myśmy od razu powiedzieli, że jeżeli mamy na trzy płyty podpisywać, tego nie zrobimy, bo, bo naprawdę, wiesz, nie wiesz, z kim podpisujesz, nie? I co ci on w końcu zaoferuje. No, słyszeliśmy różne opinie o tym wydawcy, także żeśmy się z tego wycofali. Mm, lepiej było, że tak powiem, pchać wózek przy współpracy tam małych wydawnictw, niż, niż ładować coś większego i się po prostu utopić od razu, nie?
Słuchajcie, ee, były też takie problemy w Monstrum swojego czasu, oprócz problemu powiedzmy ze znalezieniem wydawcy, bo pamiętam, że też kiedyś e, prywatna firma nawet się znalazła, która wam, która wam pomogła, ale były też problemy personalne i pamiętam, że to było z tego powodu, że wy ponoć macie ciężkie charaktery.
No, że każde chłopy, nie? Ze wsi mają ciężkie charaktery <laughs> i tak dalej, ale nie wiem, no być może, no, każdy niech ocenia, wiesz, no, ktoś widocznie to z zewnątrz zobaczył, nie? Ty sam, wiesz,
A to jest wasza wypowiedź o was samych.
tak? To, to nie pamiętam.
Tak, <laughs> że powiedzieliście, przyznaliście się kiedyś sami.
<laughs> Nie, no wiesz, na, na pewno do, do, do łatwych charakterów nie należymy, e, bo jak się czegoś uprzemy, to tak e, robimy wszystko, żeby tak było i, i chyba tak każdy ma, no bynajmniej ja.
A, a poczuliście kiedyś taką potrzebę, że jednak trzeba, że tak powiem, przyhamować taką metalową maszynę i delikatnie się okiełznać w jakimkolwiek aspekcie działalności zespołu?
Nie wiem, co ci powiedzieć. <laughs> No wiesz, to zawsze coś zmieniasz, nie?
Zawsze tak jest, żeby...
Yy, tylko krowa zmienia, zdania nie zmienia. E, I w pewnym momencie na jakimś etapie się kapniesz, że kurde, faktycznie może brnę w jakiś yy, ślepy zaułek i trzeba to zmienić, nie? Yy, sztuką jest to, żeby się do tego przyznać i ewentualnie zmienić. A jak ktoś się brnie już do końca w, yy, w przysłowiowe gówno, no to jest głupi i tyle, nie?
Słuchajcie, już zbliżamy się niestety do końca wywiadu. Ja mam do was tylko takie jedno pytanie, które mnie prywatnie dręczy strasznie jako fana i to nie jest jakaś super mega poważna sprawa, ale wasza, wasz kawałeczek, znaczy, bo, przepraszam, wasza płyta Za horyzontem ciszy. Jak się ją odwróci z tyłu, tam są dwie interesujące informacje graficzne zawarte. Pierwsza z nich, yy, to akurat jest poważniejsza część tego pytania, tam było coś takiego: nie kopiujcie muzyki, nie, za, nie, za, nie zabijajcie, nie zabijajcie muzyki, coś, nie zabijajcie rock'n'rolla. Czy faktycznie w tamtych czasach yy, tak to odbieraliście, że piractwo jest powiedzmy tak złe dla waszej muzyki, że już tak naprawdę gdyby nie tape trading, gdyby nie yy, wiele pirackich płyt, no to metalu by no, nie było w Polsce.
No wiesz, tylko zauważ to, że ludzie sobie nie zdają sprawy, że te płyty powstają dzięki no, po prostu naszej prywatnej kasie albo sponsorów, nie? To nie jest tak, że ktoś nam dał tą kasę i sobie idźcie, nagrywajcie płyty, wydajcie sobie i tak dalej. No, my na tę pierwszą płytę harowaliśmy dziesięć lat i dzięki no, wsparciu różnych osób, E, to mm, można tu wymieniać Klub Rejs, jeszcze już nieistniejący z, z Rzeszowa i Marek Czarnik, któremu wielce dziękujemy, bo on nam w tym pomógł. E, obecny mój szef, e, firma S E T z Rzeszowa. E, ktoś tam jeszcze, e, Zbyszek Mieszkie-, Mieszkowicz jeszcze wcześniej jako nasz menadżer, potem Przemek Grządzik, Grzesiek Kret.
Mieszkowicz, nasz menadżer.
E, Także oni to wszystko ciągli, żeby tę płytę wydać po dziesięciu latach działalności. To nie było tak, że myśmy, o nie wiem, o, bogaci, kurde, goście nagrają sobie płytę. Myśmy harowali ostro, żeby tę płytę nagrać yy, i z tej płyty naprawdę jesteśmy cholernie dumni, że udało się po tylu latach nagrać yy, i zrobić fajną płytę, która się ludziom podobała.
No i teraz ta mniej poważna część pytania. Z tyłu jest taki element graficzny, gdzie jest, yy, gdzie są twarze członków zespołu i tam jest sześć jak gdyby takich slotów na te zdjęcia powklejone i w jednym jest wilk i właśnie zawsze, zawsze moi znajomi gdzieś tam robili sobie jaja, że z wami gra wilk w zespole.
No tak, bo pochodzimy z Bieszczad, nie?
Jak to, jak to się stało w ogóle?
Może Wacek wyjaśni.
<laughs> Tak, tak, no. Yy, pochodzimy, no mój pomysł, tak, przyznaję się.
Jego pomysł, no.
Yy, no jak sami wiemy, wilk yy, jest, czym, jest zwierzęciem dzikim, groźnym, tak jak i muzyka, jaką chcieliśmy, tak właśnie.
Zjada babcie i czerwone kapturki.
Ale nie zawsze jest wilk taki zły, jak go malują i to, i to chcieliśmy zaznaczyć. Chcieliśmy zaznaczyć coś takiego, że... Yy, <laughs> tak, tak. I że... I, i, i chcieliśmy przez to zaznaczyć właśnie to, że, że grając też taką muzykę, mamy, jesteśmy też normalni, nie, nie, nie jesteśmy jacyś grubiańscy, a, a potrafimy być
No, czy myśmy w ogóle wilka, Wacek, e, uży, uży, użyli w symbolistyce tego, że wilk no, jest ginącym gatunkiem. Tak samo jak ginącym gatunkiem jest właśnie heavy metal, w ogóle rock and roll, nie?
jakim, o właśnie.
W dzisiejszym e, chłamie, o, tak to nazywam, muzycznym. E, i, i właśnie wilk u nas symbolizuje właśnie ta, taką, taki, taki, taki gatunek, któremu nie, nie, nie chcemy dać zaginąć, nie?
No i tak samo jesteśmy nieufni jak wilki.
O. I źli.
<laughs> I źli.
No to w takim razie dzięki za wywiad, dzięki wam, że oglądaliście, a tutaj z nami zespół Monstrum, yy, Zły jak Wilk. Yy, do zobaczenia na koncertach.
No, wielkie dzięki, pozdrawiamy wszystkich, hej.
Pozdrawiamy wszystkich, hej.
Cześć, tu zespół Monstrum, znajdziecie nas na hardriff kropka p l.